A jednak to prawda o Krzysiu z Rolnika. Zdjęcia nie kłamią? W Rolnik szuka żony Krzysztofowi się nie poszczęściło. Agnieszka, w której był zauroczony, zostawiła go, gdy tylko zgasły światła kamer. Fani randkowego show razem z rolnikiem przeżywali jego niepowodzenie. Na szczęście u Krzysia wszystko się zmieniło. Rolnik szuka żony miał być dla Krzysztofa Skorulskiego szansą na zmianę życia. Rolnik z Podlasia liczył, że znajdzie w programie kobietę, która zechce razem z nim zamieszkać i da mu szczęście. Rolnik szuka żony dwanaście. Agnieszka zostawiła zrozpaczonego Krzysia. Krzysztof z Rolnik szuka żony dwanaście zaprosił na swoje gospodarstwo Agnieszkę i Milenę. Od razu był zauroczony Agnieszką i tylko jej poświęcał czas. Widzowie jednak nie byli przekonani do wybranki rolnika. Przewidywali, że mieszkająca w Londynie kandydatka nie zrezygnuje ze swojego dotychczasowego życia dla Krzysia i podlaskiej wsi. Kiedy tylko zgasły kamery, Agnieszka otwarcie przyznała, że nie poczuła do rolnika głębszych uczuć. Dużo wcześniej mówiłam, że nic do niego nie czuję, że nie ma tej iskierki, a mimo wszystko Krzyś się mnie pytał, czy będę jego dziewczyną. Mówiła Agnieszka w finale programu. Rozczarowany Krzysztof nawet nie chciał z nią rozmawiać w ostatnim odcinku Rolnik szuka żony. Marcie Manowskiej wyznał, że chce mieć już tę relację za sobą. Rolnik szuka żony dwanaście. Krzysztof znalazł ukochaną. Zaproszony tuż po finale do pytania na śniadanie mówił, że już nie rozpacza po Agnieszce, bo znalazł nową miłość. Poznałem partnerkę dzięki programowi. Ona obejrzała moją wizytówkę, coś tam skomentowała, to mnie ujęło i napisałem do niej. To już było, jak nagrania się skończyły. Troszeczkę pisaliśmy i tak, jesteśmy razem już. Rolnik szuka żony dwanaście. Krzysztof pokazał nową partnerkę. Całkiem niedawno Krzysztof pokazał wreszcie swoją ukochaną w mediach społecznościowych. Na Instagramie zamieścił zdjęcie przedstawiające moment witania Nowego Roku przez dwie osoby.
Szczęśliwego nowego roku, napisał pod fotografią Krzysztof. Rolnik szuka żony dwanaście. Fani wspierają Krzysztofa? Pod fotografią zaroiło się od wpisów widzów, którzy nie kryją, że odetchnęli z ulgą, że rolnik nie jest sam. Krzyśku, wszystkiego, co najpiękniejsze dla was. Krzysiek, szczęśliwego nowego roku. Cieszę się, że trafiłeś na osobę, która jest wobec ciebie szczera. Życzę szczęścia, radości i dużo miłości. Życzę ci, żebyś w tym roku mógł powiedzieć, że rolnik znalazł żonę.